W Rosji, na terenie północnej Syberii, pojawił się tajemniczy, niezwykłych rozmiarów krater. Przypadkowego odkrycia dokonano na półwyspie Jamał, którego nazwa w wolnym tłumaczeniu oznacza koniec świata. Po serii badań naukowcy oszacowali, że szerokość krateru wynosi ponad osiemdziesiąt metrów. Przyczyną powstania tajemniczego obiektu była eksplozja. Silny wybuch spowodował, że kawałki skał zostały porozrzucane w promieniu stu dwudziestu metrów. Kilka tygodni później w okolicach pierwszego krateru zauważono jeszcze dwa inne, podobnie wyglądające obiekty. Jeden o średnicy piętnastu metrów znajdował się również na półwyspie Jamał. Natomiast drugi, mniejszy, kształtem przypominający stożek, został odkryty na półwyspie Tajmyr. Zaskakujące rozmiary oraz nietypowe, niemal gładkie brzegi kraterów wywołały falę spekulacji wśród naukowców. Istnieje wiele teorii na temat przyczyn powstania tych obiektów. Niektóre z nich mówią o upadku meteorytu, a nawet działaniu kosmitów. Aby zweryfikować wszystkie domysły, niezwłocznie zdecydowano się na zorganizowanie ekspedycji badawczej. Jednakże niesprzyjające warunki pogodowe nie pozwoliły na przeprowadzenie dokładniejszych analiz. Wstępne badania wykazały jednak, że powstanie otworów z pewnością nie wiąże się z działalnością człowieka. Po wykonaniu pierwszych pomiarów naukowcy odkryli też, że na jego dnie znajduje się woda. W ostatnim okresie naukowcy ponownie wyruszyli w głąb nowo powstałego krateru. Pod wpływem niskich temperatur jego dno pokryło się lodem. Dzięki temu wejście do środka krateru było łatwiejsze niż poprzednio. Aby dotrzeć do jeziora, naukowcy użyli sprzętu wspinaczkowego. Badacze pobrali próbki lodu oraz gleby z głębokości dwustu metrów. Zdaniem naukowców najbardziej prawdopodobną hipotezą tłumaczącą powstanie kraterów na Syberii był wybuch klatratu metanu, czyli substancji krystalicznej złożonej z cząstek wody i metanu. Zmiany klimatyczne zachodzące w ciągu ostatnich dziesięcioleci mogły doprowadzić do gwałtownej podziemnej eksplozji tego związku. Dopiero po zbadaniu dwóch pozostałych kraterów oraz porównaniu danych satelitarnych z ostatnich trzydziestu lat, naukowcy będą mogli jednoznacznie potwierdzić tę teorię.